Hej! Ostatnio pokazywałam Wam nasze lampy łazienkowe i pokazywałam Wam, że niestety, ale żarówki, które zakupiliśmy, są e, niepasujące, bo były po prostu za długie do tego klosza, który tutaj mam. I ta końcówka dotykała po prostu dołu klosza i nie szło tego, wiecie, po prostu przyczepić. W ogóle jak macie jakiś patent na e, nie tyle co zakładanie, bo zakładanie nie jest kłopotliwe, ale na ściąganie tych kloszy z takich tych klamer, które po prostu się wkładają i później trzeba je jakoś wydostać, to dajcie znać. Ja ściągnęłam jeden klosz i muszę odczekać, bo mam dosłownie aż siny palec, tak mnie te klamry tam przycisnęły. Wiecie, jedną ręką trzeba trzymać ten klosz, drugą ręką trzeba tam trzymać tą klamrę, żeby ona nie wyszczerbiła tutaj tego, mm, tego otworu. No i tam ściska Wam już palca, nie jesteście w stanie nic z tym zrobić, <laughs> bo klosz trzeba odłożyć, żeby użyć drugiej ręki. I generalnie katorga, więc, więc myślę, że lepszym rozwiązaniem będą takie klosze wkręcane, jak mamy z Ledigo, które będą zamontowane najprawdopodobniej w korytarzu. No ale to nie zmienia faktu, że te lampy są przepiękne i że super tutaj pasują. Zaraz Wam jeszcze raz je pokażę, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka. Ale najpierw chwila prawdy i zobaczymy, czy te żarówki, które kupiłam teraz, będą pasować. To są też z tej serii Philips Hue. One były jeszcze droższe, dopłacałam chyba jakoś dziewięć złotych przy dwóch sztukach, więc nie można powiedzieć, że były jakoś mega droższe, no ale jednak. I one się różnią tym, no przede wszystkim kształtem. Zaraz się okaże, czy one dadzą radę wejść, bo na długość myślę, że te już na pewno będą ok, ale obawiam się o szerokość tego otworu. No zobaczymy. Różnią się tym, że to są R G B, czyli będziemy tutaj nie dość, że mogli, tak jak Wam opowiadałam ostatnio, zmieniać kolor. Tam był zakres od dwóch, dwóch dwieście do sześć i pół tysiąca kelwinów, więc no dosyć fajny zakres od naprawdę takiego mega żółtego, ciepłego światła do takiego mega mm, zimnego, aż niebieskiego. No a tutaj są dodatkowo kolorki. <laughs> Ja może nie jestem jakoś tym bardzo zachwycona, bo podejrzewam, że Oskar będzie z tego korzystał. I nieraz jak zapalę sobie światło w łazience, to pewnie będzie niebieskie albo zielone. No ale ładnie się do niego uśmiechnę, żeby nie robił tego zbyt często. <laughs> Więc tak, takie są żarówki. Robię teraz chwilę prawdy i zobaczymy, czy one będą pasować. Opowiem Wam dzisiaj jeszcze o naszej szybie, którą mamy w łazience, o tej naszej prywatnej szybie, bo często dostaję e, pytania. Jest, dobra, słuchajcie, no chyba się uda. Dosłownie na styk wchodzi.
Mamy to. Czyli wkręcam i zamykam w końcu te klosze. Teraz będę tylko czekać, aż mi Oskar podłączy gniazdka, no i wtedy zobaczymy, jak one działają. Mam jeszcze nadzieję, że one dadzą radę się połączyć, jeśli nie mamy internetu tutaj w domu. Dajcie znać, czy mieliście do czynienia z tymi żarówkami inteligentnymi Philips Hue, czy, czy nie, czy na przykład jak się połączymy do hotspota osobistego, to czy da radę. Także mam nadzieję, że tak. Odwracam kamerę i może zamontujemy sobie razem te żaróweczki. Zmęczenie nasze tą budową, co prawda, jest już naprawdę bardzo, bardzo duże, ale teraz jest taki etap, który w końcu gdzieś tam nas cieszy. Wiecie co, wsadziłam tą żarówkę i zaczynam się zastanawiać, czy to nie będzie to samo. Jest okej. <laughs> Ale dosłownie na styk. Zobaczcie, jaki tutaj ten trzonek mocujący jest mega długi. Do tego żarówka i taki mały klosz. To naprawdę nie wszystkie żarówki tutaj będą pasować. No ale wracając do tematu, to jest już taki moment budowy, który naprawdę cieszy. Takie właśnie mm, wykańczanie tego domu i detale, które tutaj są, dają jednak tą radość i jakąś taką nadzieję, że rzeczywiście kiedyś uda się tu zamieszkać. Bo mówiąc szczerze, przez dłuższy czas nie miałam takiego wrażenia i bałam się, że po prostu ta historia się nigdy nie skończy i miałam trochę coś takiego, że ta budowa się dzieje z boku, to jest po prostu nasze życie, tak to wygląda, teraz jest to nasz taki element i projekt do skończenia, ale nie do końca to, że kiedyś tutaj zamieszkamy, było dla mnie czymś realnym i czymś rzeczywistym, a teraz rzeczywiście jak tutaj no już są te meble i, i na przykład kupujemy żarówki do lamp, to, to już jest ten moment, że zaczynam w to wierzyć. Dobra, zaczynamy z drugą. Teraz będzie gorzej, bo muszę jeszcze ściągnąć ten straszny klosz. Te lampy są dosyć klasyczne i no moim zdaniem klasyka jednak zawsze gdzieś tam się obroni i one będą nam tutaj pasować. Jeśli macie jakiś patent na ściąganie tych kloszy, to dajcie znać, bo ja nie wiem, jak to się ściąga i po prostu robię to na siłę, ściągając klosz w ten sposób i próbując wyciągnąć tą drugą klamrę. Właśnie się dzieje wtedy to, co Wam mówiłam, że trzeba odłożyć klosz w tym czasie. A, paluchy są przyciśnięte, no i um, są powgniatane palce. Ale dałam radę. Czas na ża- założenie żaróweczki.
Cieszę się, że udało się dopasować, bo powiem Wam szczerze, że już się bałam, że się nie uda. A tak jak Wam opowiadałam, jednak ta łazienka to był element, gdzie bardzo mi zależało na tych lampach, przy których można zmieniać kolor, nie tyle co kolor, a mm, biel tego światła, no bo jednak czasami będziemy chcieli się, no nie wierzę, o, prawie nie przeszło. Czasami będziemy się chcieli bardziej zrelaksować, a czasami będziemy chcieli, nie wiem, się pomalować, czy zrobić coś bardziej precyzyjnego przy tej, przy tym lustrze. Hmm, udało się. No dobra, czyli tak, jeszcze montaż gniazdek, to myślę, że Oskar zrobi na dniach. Mamy ostatnio bardzo intensywny czas, bo w szczególności Oskar pracuje w takiej branży, gdzie dużo się dzieje, tak jak Wam mówiłam, to jest sprzedaż jakichś tam sprzętów, laptopów, telefonów i tak dalej, więc no jest naprawdę bardzo, bardzo dużo pracy. Sporo osób gdzieś tam zamawia, kupuje coś na ostatnią chwilę, więc roboty jest naprawdę dużo. Ja mam na szczęście troszkę luźniejszy czas, bo my bardziej w tym okresie takim przedświątecznym pilnujemy systemu, staramy się, żeby był on w pełni drożny i w pełni funkcjonalny, bez błędów. I jak po prostu są jakieś zgłoszenia, to działamy, raczej żadnych nowych funkcjonalności nie dogrywamy, więc no, tak to wygląda. Bardzo się cieszę z tych lamp, powiem Wam. Taka mała rzecz, a cieszy. I dla tych osób, które żyją z kablami x lat, x miesięcy po przeprowadzce, to jest apel do Was, żebyście w tym momencie wybrali lampy do swojego domu. To, w jaki sposób lampa dopełnia wnętrze i sprawia, że staje się ono takie charakterne, przytulne, jeśli dobierzemy na przykład jeszcze odpowiedni kolor żalu-, żarówek, to jest niesamowite. Ostatnio nasi przyjaciele zamontowali sobie lampę nad wyspą, bo też mieszkają dwa czy trzy lata i nie mieli cały czas lampy nad wyspą i zamontowali i właśnie mm, kumpela powiedziała, że dopóki tej lampy nie było, to jakby wszystko było ok, ale jak ona teraz jest, to dopiero teraz widzi, jak bardzo jej potrzebowała, nie? Już pomijam fakt, że mm, tam się zrobiło tak fajniej, ta, ta kuchnia jest taka dopełniona, też mają właśnie żarówki, które mogą zmieniać kolory i jest tam zdecydowanie bardziej przytulnie, no i tak charakternie. No ale też nie ukrywajmy, że bardzo to wpłynęło na funkcjonowanie w kuchni, bo wyspa jest o wiele lepiej doświetlona i po prostu lepiej się tam pracuje. Także jeśli macie gdzieś jakieś zwisające kable, To apeluję do Was, żebyście zakupili sobie lampy, bo to naprawdę sporo zmienia. To jak teraz wygląda budowa w trakcie mm, zimy, to jest jakaś masakra. Mm, nie wiem, czy to sprzątać, czy to zostawić. Jak widzicie, łażę w takich butach, <laughs> które też potrafią e, sporo tutaj wnieść. No mam nadzieję, że tym płytkom się nic nie stanie. To jest porządny gres, więc raczej się o nie nie martwię. Jak położymy panele, to na pewno będziemy porządnie zabezpieczać tutaj wszystko. No ale to nie zmienia faktu, że brud jest niesamowity i to jest tak naprawdę po jednym zamiecieniu. Po całym dniu już zaraz jest znowu tak samo. Dajcie znać, czy sprzątacie swoją budowę na bieżąco, czy raczej twierdzicie, że to bez sensu i sprzątacie na przykład gdzieś tam tylko bliżej przeprowadzki. A tak w ogóle to dawałam Wam już znać na Instagramie. Jeśli jeszcze nas nie obserwujecie, to gdzieś tutaj wrzucam nazwę. Jeśli chodzi o tą półkę, to stolarz dał nam znać, że już zakupił nową dechę do realizacji właśnie tego nowego egzemplarza. No i postara się wyrobić przed świętami, żeby nam ją tutaj zamontować. Tak jak Wam wspominałam, będzie to lakier o wiele jaśniejszy, bardziej dostosowany do tej płytki mm, drewnopodobnej. Mniej więcej mogę Wam pokazać, bo dostaliśmy taką próbkę. To jest naolejowana decha takim lakierem naturalnym, lakierem albo lakierobejcą, dokładnie się na tym nie znam. A to jest zwykła decha, tu jest bez niczego, a tu jest właśnie polakierowana, czy tam zabezpieczona tą bejcą w takim kolorze, który ma być tutaj docelowy. No i myślę, że on zdecydowanie będzie bardziej nam tutaj pasował, także już nie mogę się doczekać. Wracając jeszcze do tej szyby, bo mówiłam Wam, że troszeczkę sobie o niej porozmawiamy. Często nas o nią pytacie i pytacie się, czy nie ma problemu z myciem tej szyby, czy jesteśmy z niej zadowoleni i co to w ogóle jest. Więc tak, jeśli chodzi o mycie, to tutaj absolutnie nie ma żadnego problemu, ponieważ ta szyba, którą, która jest tą szybą um, prywatną, ona w ogóle się nazywa Master Ornament Care, z tego co pamiętam. My na pewno za nią dopłacaliśmy, już dokładnie niestety nie pamiętam, ile to było, natomiast to i tak było prawie trzy lata temu, więc nawet jeśli bym Wam podała teraz cenę, to jest to bez sensu, bo ona będzie na pewno nieaktualna. Czy jesteśmy z niej zadowoleni? No powiem Wam, że póki co jak najbardziej. Z takich minusów, które widzę, to wydaje mi się, że ona delikatnie przepuszcza troszeczkę mniej światła. Nie mam tutaj co do tego pewności, bo to okno jest wystawione od strony wschodniej naszego domu, tak samo jak okno w naszej sypialni i tam rzeczywiście do sypialni też dochodzi trochę mniej światła. Tutaj my po drugiej stronie mamy drzewa, więc też to może wpływać na to, że po prostu tego światła jest mniej. Natomiast to nie zmienia faktu, że ta szyba jak najbardziej przepuszcza to światło i tutaj jest w tej łazience po prostu w ciągu dnia jasno i na pewno jest to nieporównywalnie jasno, tak jakby tutaj tego okna nie było. Ja zawsze jestem za oknem w łazience, Wtedy to naturalne światło ładnie ją rozświetla, sprawia, że i płytki wyglądają jaśniej i ogólnie cała łazienka wygląda ładniej niż w sztucznym, w sztucznym świetle. I też mam wrażenie, że okno jednak sprawia wrażenie takiej przytulności w łazience i sprawia jednak wrażenie, że to bardziej staje się taki pokój kąpielowy, a nie koniecznie taka łazienka. Łazienka bez okien to mi się kojarzy z takimi łazienkami w bloku, więc no ja jestem ogromną fanką okna w łazience. No i jeśli chodzi o tą szybę, to tak jak mówię, to jest wewnętrzna szyba, to są okna trzyszybowe, więc z tej strony jest zwykła szyba, z tej strony jest zwykła szyba, a ta środkowa to jest właśnie ta szyba prywatna, więc tutaj pod dotykiem no nie jesteśmy w stanie w ogóle wyczuć, że coś z tą szybą jest nie tak, że coś z tą szybą jest inaczej. Czy zdecydowalibyśmy się na szybę mleczną? Powiem szczerze, że nie wiem. Wydaje mi się, że szyba mleczna jeszcze bardziej jakby mniej dopuszcza tego światła i szyba mleczna już mi się kojarzy z takimi naklejkami i za szybą mleczną w ogóle nie widać, co się dzieje za tym oknem. Tutaj też jest to bardzo, bardzo rozmyte, ale jednak widać, nie? Że tam jest dach, że kawałek dalej jest, są drzewa i jak tutaj na przykład ktoś stanie, to będziemy w stanie zobaczyć, że ktoś tu stoi. <laughs> A przy szybie mlecznej tego na pewno nie będzie widać, tylko ewentualnie jakiś mocny cień i to też zależy od tego, jakie światło jest na zewnątrz i wewnątrz. Także mm, dla mnie ta szyba to jest strzał w dziesiątkę. Ja dzięki temu nie muszę się tutaj martwić o żadne rolety, żadne naklejki, żadne nasłony, żadne żaluzje, ani nic takiego. I my w tej łazience nie będziemy absolutnie nic więcej robić, no chyba że kiedyś nam się zachce takich, wiecie, żaluzji drewnopodobnych, żeby tutaj nadać trochę w tej łazience jeszcze więcej takiej przytulności, ale wątpię. Więc no tutaj raczej nic nie będziemy robić. Fakt, mamy jeszcze roletę zewnętrzną, no ale roleta zewnętrzna raczej służy do tego, żeby ją gdzieś tam zasłonić um, wieczorem czy na noc, a niekoniecznie kiedy na przykład będziemy chcieli się umyć w ciągu dnia, no to też musielibyśmy tą roletę zasłaniać. W łazience byłoby ciemno, no i tak naprawdę tracimy efekt tego, że mamy to okno w łazience, więc ja polecam. Myślę, że można jak najbardziej tym rozwiąza- rozwiązaniem się zainteresować i myślę, że to jest też fajna opcja do takich pomieszczeń technicznych. E, Jeśli mamy okno, my się też zastanawialiśmy na przykład, czy nie dać tego w garażu, nie? Żeby nie było po prostu widać jakiegoś tam, wiecie, czy bałaganu garażowego, czy po prostu tego, co w tym garażu mamy. Ostatecznie zdecydowaliśmy się po prostu na wysokie, dość wąskie okno, więc z ulicy i tak nic nie widać, co my w tym garażu e, mamy. No ale jak na przykład Oskar postawi coś na oknie, typu, nie wiem, jakieś spreje, tam jego płyny do chłodnic, nie chłodnic, oleje i tak dalej, to to z zewnątrz będzie widać, a przy takiej szybie troszeczkę jest to bardziej rozmyte i nie wygląda to tak źle jak przy szybie mm, gładkiej. Także mm, ja jestem fanką tego rozwiązania. Do jakiegoś takiego zwykłego pomieszczenia bym go nie dała, ale do właśnie łazienek czy do pomieszczeń technicznych jak najbardziej. No dobrze, moi drodzy, w tym krótkim filmie to już wszystko. Ja się bardzo cieszę, że nareszcie mamy lampy w łazience. Czekałam na nie bardzo długo, jeszcze tylko czekam na te, aż pojawią się na suficie. I tu jest też kolejne pytanie do Was, bo my mamy tylko dwa wyciągnięte kable w łazience i planowaliśmy na początku dać tutaj po prostu takie dwa spoty. Dwie te takie, wiecie, tuby. E, ale zastanawiam się, czy to będzie wystarczająca ilość światła, bo wiadomo, że te lampy przy lustrze będą tylko takie bardziej ozdobno-funkcjonalne i będą zapalane w momencie, kiedy mm, no, będą potrzebne, będą zapalane tutaj przy lustrze, a to będzie nasze główne oświetlenie. I zastanawiam się, czy dać te pojedyncze spoty, czy podwójne, bo są takie mm, podwójne oczka. No to na pewno da trochę więcej światła. Wiadomo, że też to można regulować żarówką i ilością tych lumenów, tego jak ona jasno świeci, ale w planach mamy tutaj dać trzy tysiące kelwinów, więc nie będzie to jakieś zimne, mocne, białe światło, tylko bardziej takie mm, troszeczkę zbliżone w stronę ciepłego, bardziej takie przytulne, żeby wydobyć też z tych płytek trochę bardziej kolor beżowy niż szary, bo one są takim fajnym kameleonem, raz są trochę bardziej szare, raz trochę bardziej beżowe, a mi zależy, żeby trochę bardziej ten beż z nich wydobyć, więc na pewno będzie tutaj cieplejsze oświetlenie niż zimniejsze, no ale właśnie zastanawiam się, czy pojedyncze spoty, czy podwójne. Koniecznie mi dajcie znać, jak to u Was wygląda i co u Was się mm, sprawdza. Będę ogromnie wdzięczna za informacje. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia już jutro. Pa, pa!